10 uczniów z liceum im. Jana Kochanowskiego nie weźmie udziału w tegorocznej Olimpiadzie Historycznej z powodu błędu nauczycielki. Licealiści nie zostali zarejestrowani w konkursie i mimo zakwalifikowania nie mogą wziąć w nim udziału. O fakcie dowiedzieli się na 3 dni przed pierwszym ustnym etapem.
Przyznam, że byłem zszokowany, bo biorę udział w olimpiadach już właściwie odkąd tu jestem, nawet w gimnazjum w Kochanowskim. Już szósty rok biorę udział w olimpiadach, zdobywam różne tytuły i z taką sytuacją się nie spotkałem. I myślę, że w historii takiej sytuacji nie było w historii naszej szkoły. Byłem zszokowany, że po raz pierwszy w naszej szkole o tradycjach olimpijskich nie zgłoszono uczniów do olimpiady.
Olimpiada jest dla uczniów szansą na dostanie się na wymarzone studia. Nagrodami za uzyskanie wysokich lokat w konkursie są indeksy na studia w wybranych uniwersytetach.
Podejmowano różne działania ze strony szkoły, no aczkolwiek nie dało się już tego odkręcić. I jestem też zawiedziony procedurami, które odbierają uczniom, nam jako uczniom, którzy chcą poszerzać wiedzę, szansę rozwoju.
Główny Komitet Olimpiady Historycznej twierdzi, że nie może nagiąć przepisów i regulaminu olimpiady, choć w sytuacji podobnej do uczniów z Kochanowskiego są uczniowie z 10 innych szkół ponadpodstawowych w Polsce. Termin składania rejestracji do olimpiady upłynął 9 listopada. Oznacza to, że szkoły miały 2 miesiące na zgłoszenie swoich uczniów.
Gdybyśmy rejestrowali szkoły po tym terminie, po 9 listopada, to automatycznie wszyscy, którzy zarejestrowali się w terminie, mogliby podważać pierwszy etap eliminacji. Z tego względu, że opublikowanie kart ocen na stronie olimpiady to jest tak naprawdę opublikowanie takiej ściągi jakby, która pozwala na ocenianie według kryteriów, które są zawarte w tych modelach. Nam też jest przykro, że tak się stało, ale niestety my musimy działać zgodnie z harmonogramem i z regulaminem.
Odpowiedzialność za to miała ponieść nauczycielka, której powierzono zarejestrowanie uczniów, a która to 18 listopada, dzień przed poinformowaniem uczniów o problemie, zorientowała się, że nie ma ich na liście startowej.
Ja jestem przekonana, że więcej takiej sytuacji w żadnej z radomskich szkół nie będzie. Musimy niestety w tym momencie myśleć do przodu, wyciągać wnioski z tej sytuacji, która zaistniała i nauczycielka słowami dyrektora z całą pewnością poniesie tego konsekwencje.
A wie pani, jakiego rodzaju to będą konsekwencje?
To oczywiście decyzja, która należy do dyrektora jako pracodawcy. Natomiast no, rozmawialiśmy o upomnieniu bądź o naganie, ale tutaj, tak jak mówię, decyzja należy do dyrektora.
Nie jesteśmy na nią, prawda, źli, nie czujemy jakiegoś większego żalu. Przede wszystkim czujemy żal do nieustępliwości Komitetu Głównego.
Szkoła interweniowała również w ministerstwie, które twierdzi, że w tej sytuacji nic nie może zrobić. Przypomnijmy, że w tym roku do Olimpiady Historycznej zgłosiło się ponad 600 szkół z całej Polski.